Hejka, cześć, witam z tej strony Nilashi i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam kilka najnowszych spoilerów dotyczących najbliższych nam tygodni. Już za tydzień, z okazji jedenastych urodzin Star Stable, będziemy mogli je razem świętować w grze. Tak jak rok temu będzie wielki tort oraz kilka dodatkowych ciekawych aktywności. Niestety muszę Was zasmucić, a w szczególności osoby, które rok temu nie zdążyły odebrać darmowego konia, ponieważ niestety w tym roku będzie on kosztować chyba czterysta Star Coins. Jednak ten koń nie będzie jedynym, jakiego będziecie mogli zakupić podczas imprezy. Mamy dodatkowo jeszcze pięknego Pasofino, który mi się osobiście bardzo podoba i możliwe, że gdybym miała Star Coinsy na koncie, to bym go pewnie kupiła. Oraz Connemarę, która będzie kosztować osiemset dziesięć Star Coins. Myślę, że większość z Was zna wszystkie chody tych koni, ale jeżeli chcecie się dokładniej przyjrzeć tym koniom przed oficjalną premierą, to możecie wbijać na Instagrama Star Stable Spoilers Community i tam macie w poście cały filmik właśnie, gdzie są pokazane wszystkie ich chody. Oprócz tego będziemy mieli szansę wziąć udział w specjalnym urodzinowym wyścigu, który jak widzicie na spoilerze jeszcze nie jest skończony, ale myślę, że to będzie ciekawe doświadczenie. Jestem bardzo ciekawa też, czy dostaniemy jakieś Star Coinsy z tej okazji i czy jakiś prezent, bo zazwyczaj było, że co roku dostawaliśmy właśnie na przykład konia bądź e, jakiś kod na Star Coinsy. A Wy macie jakieś domysły? Podzielcie się nimi w komentarzu. W następnych tygodniach będzie czekać nas, w mojej opinii, najlepszy event w Star Stable. Event jesienno-halloweenowy. Tej jesieni będziecie zbierać punkty jesienne, znaczki czy jakoś tak, tak jak to było podczas zimy, wiosny oraz lata. Więc są to takie jesienne tokeny. Na razie tyle wiemy odnośnie eventu jesiennego, ale swoje nowe jesienne stylówki będziecie mogli wzbogacić już niedługo, ponieważ zostanie dodane dużo nowych owijek, siodeł oraz ptak, którego też będziecie mogli sobie zakupić, oraz kilka kompletów, które macie właśnie pokazane na ekranie. Koniecznie napiszcie, czy te nowe rzeczy przypadają Wam do gustu i czy któreś kupicie. Oprócz tego wczoraj dostaliśmy ciekawy spoiler prawdopodobnie najdłuższego wyścigu w grze, ponieważ no do tej pory aż tak długiego wyścigu to ja nie widziałam, który tak naprawdę myślę, że jest jeszcze nie do końca dopracowany, bo niemożliwe, żebyśmy biegli dosłownie przez całą mapę w jedno miejsce, a później się wracali, więc będzie pewnie jeszcze troszkę dodane do tego wyścigu. W pewnych momentach tego wyścigu możemy zauważyć Concorda, na którym jedzie Beatrix, więc myślę, że będzie tutaj Fajne rozwinięcie tej fabuły i naprawdę nabiera ona fajnego tempa. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym wyścigu i jakie macie przeczucia na najbliższe, najnowsze zadanie dotyczące tej fabuły. Co może dalej się dziać, bo tak naprawdę właśnie wchodzimy w ten taki dosyć ciekawy moment. No więc nie zapomnijcie się podzielić o tym w komentarzu. A pozdrowienia lecą dzisiaj do Kai Iwaniuk, do Diesla oraz do Sami, Aresa i Family Hostile. Bardzo dziękuję Wam za całą aktywność. Jeśli odcinek Wam się podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Możecie również wpaść na Instagrama, to macie linka w opisie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w następnym!